<laughs> Słuchajcie, patrzcie się, sygnał miałem, mówię, sygnał jest na sreberku, no bo to... No i tak jak widzicie, wykrywacz jest po to, żeby go używać, a stoi już prawie tydzień. Tydzień nie, cztery dni gdzieś. To nie tydzień. I mamy pierwszy wypad z Equinoxem. Ehm, widzieliście tam już unboxing. Także co ja wam będę mówił, ja tutaj nie będę, nie będę go opisywał, bo jak ktoś jest ciekawy, a jest tego już na internecie dużo. Ja sobie sam nawet podpatrzyłem u innych, jak, jakie nastawy mniej więcej. Yy, jak ktoś zainteresowany, mogę oczywiście coś podpowiedzieć, nie? Tam na, macie maila, możecie do mnie wysyłać. W opisie oczywiście jest. I działa to, już ludzie coś tam wysyłają. Yy, krótko, od jeziora się odbiłem dzisiaj, chciałem go zatopić, zobaczyć. Ale jak zobaczyłem tylko, że dużo wody jest do, do samego brzegu, mogłem wam w sumie to nagrać i pokazać. To się odbiłem i mówię, jadę gdzie indziej szybko, żeby nie tracić czasu, bo to co najmniej pół godziny zajmuje tam dojazd i powrót, nie? No, jestem w tym samym terenie, co tu kiedyś, niedawno jeszcze byłem z, z tym, yy, z Wistą. Tam na tym wypłaszczeniu, gdzie mówiłem wam o Simplexie. No, że jest sprzedany oczywiście. Poszedł za, ja, miałem, ja myślę, że dobre pieniądze i mam nadzieję, że ktoś się będzie tym cieszył. No, także ciężko powiem wam, e, ciężka decyzja była w budżecie domowym, bo ja tam żadnych zbiórek i składek nie robię, nie proszę się. Ale po prostu doszedłem do takiej konkluzji z żoną, że jak mam odkładać, to lepiej sobie tam podebrać, kupić i po prostu do tego, co mi tam kapnie z tych złomów, z, tam z YouTube'a, bo też tam kapie co dwa miesiące troszeczkę. I myślę, że za, że za rok już będę go spłacę. Bo tak jak kamerę przed chwilą spłaciłem właśnie ostatnią ratę do domowego budżetu i tak samo z tym się stanie. No, także zobaczymy, no zobaczymy jak to działa, nie? Ja będę chodził w trybie pole, yy, nie, w trybie park chyba na... Oczywiście tu zaraz się trzeba to wszystko ustawić, nie? Bo to nie jest tak hop siup.
W trybie nie tak, nie tak. Ojej, przeskoczyłem. W trybie park będę chodził. Tu sobie, czekajcie, sensitivity damy na dwadzieścia, a może na dwadzieścia jeden, a co, poszaleję. Dobra, tu się wychodzi. On się trochę popyrkuje i teraz dostroimy sobie kanał. Najlepszy. Kurde, na minus siedem? Dziwne. Dobra, jeszcze tutaj popróbuję, bo to jeszcze teraz mnie czeka strojenie do gruntu. I żeby nie, naprawdę nie przedłużać tego, lecę dalej po prostu. O. Tak, wychodzimy. Jeszcze muszę głośność dać lepiej. No i dobra, jak coś będzie, to po prostu się włączę, nie? I tyle. Na razie. Dobra, słuchajcie, jest pierwszy fan z Equinoxem. Pierwszy dołek. Pierwszy dołek z Equinoxem. osiemsetką. I mamy jakiś polmos. Ale to jest ciekawy polmos, powiem wam, bo to <laughs> jakiś poniemiecki polmos. Takiego na pewno nie produkują już. Sygnał był taki, jaki był. Teraz będę patrzył, powiem wam, na te I D troszeczkę, żeby zobaczyć, jak on łapie te mniej więcej różne rzeczy. dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, a nawet i dwa nieraz przebija. Ten Iron Bias mam na dwójkę, kto w temacie ten wie. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Sygnał wiodący mam na zero. Co tam jeszcze? Oczywiście, jak ktoś będzie to oglądał, ktoś się z tym sprzętem obezna, może mi coś podpowiedzieć, nie? No, także to na zdjęciu wam pokażę, zupełnie nie widać, bo to jest ciekawe, ciekawe coś tu na środku. Takim gotykiem niemieckim, tym gotykiem niemieckim, no. Tymi literami takimi gotyckimi, no. Coś napis, skróty jakieś. No i jest, no. Ciekawe, czy tu z wistą ten sygnał bym wykopał. Dobra. Lecę dalej. Drugi dołek. Młotek. No. Żelazny młotek, tu można powiedzieć, że oszukiwał na kolor. Ale się przełamuje. Także myślałem, że to jest właśnie coś nie teges. Dobra, uczymy się. Jest młotek. Młotek to młotek.
Jest ta górka, co mnie tu wymęczyła ostatnio. Na razie idę, powiem wam, jakieś śmieci kopię, ale cały czas coś kopię. Tym razem fajnie spłaszczona kulka. Musiała walnąć ostro i się spłaszczyła. Ołowiana kulka oczywiście. Ale coś kopię cały czas, powiem wam. No może z wistą faktycznie bym niektórych nie kopnął sygnału, bo to jakieś druciki, striki, takie o nie. Ale tutaj muszę się nauczyć, bo tu skala ta jest trochę inna. Ona jest tylko do czterdziestu, to I D. Od chyba minus tam ileś, dziewięć. No, żelazo wycięte, więc widzę, że dyskryminuje nieźle. Bo takich mniejszych żadnych, nic żelaznego nie wykopałem. Mam je wyciszone i dyskryminowane, więc yy, nie wiem, czy w almetalu by nie było lepiej nawet pochodzić. Bo tutaj na każdy segment tych trybów jest o przycisk i już mamy almetal. Doszły te, widzicie, segmenty. Pyk. No i zobaczyć, ile tu metalu jest. No dobra, zobaczymy, no. Idę dalej. Kurde, w lasku nic nie ma, powiem wam, tragedia. Ale wlazłem na to wypłaszczenie, nie? Jakieś, ile tu jest? sto metrów kwadratowych. I tu chodzę, nie? dwadzieścia sześć, trzydzieści. I ja już wiem, że to jest chyba moneta. Powiem wam. Yy, chodziłem na już tych pięćdziesięciu tonach. Też fajnie się chodzi. W miarę myślałem, że to będzie tragedia, ale też w miarę stabilnie, powiem wam. Na razie przełączyłem sobie na te pięć, ale moneta. No, piękna moneta, zobaczcie. <laughs> Kurde. Ale numer. Nawet robak jakiś przyleciał się śmiać. No trudno. Kółeczko. Tym razem łuseczka. Z Mausera, bo przeważnie u mnie takie są. Oczywiście zbita. Sygnał szesnaście, taki siedemnaście na łuseczkę. <laughs> Słuchajcie, patrzcie się, sygnał miałem, mówię, sygnał jest na sreberko, no bo to trzydzieści pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, <laughs> niemożliwe. <laughs> Patrzcie się tylko na to, jak to wyszło. O, patrzcie, co mam. <laughs> Kurde. Ja pierdziule. Jest, kurde, katedra podgamska. A, No kurczę, pierwsze wyjście z tym. Z Minelab, z Minelabem i zobaczcie, co jest. Stan idealny. Trochę tam wytarta, nie? Kurczę, patrzcie, no piękny dźwięk na tych pięciu tonach. On tak popierduje tu cały czas. Patrzcie. No i tak ćwierkał mi tu, ćwierkał. O, kurde, może jeszcze jedna będzie. Zobaczcie. Ale to już było. <laughs> Ja pierdzielę, jaki wypad. Ja już byłem taki zrezygnowany, mówię, nic nie będzie dzisiaj. Znaczy rękawice z wrażenia zdjąłem. Kurde, zgubiona jakby wczoraj. Nawet nie zczerniała, zobaczcie. Ja pierdzielę. Ja, kurde, nikt nie uwierzy, nie? Poszedł od razu z tym. Z Equinoxem i srebro znalazł, tak. No. Ja pierdzielę. Ale dawno monety nie było srebrnej. Czy mi się ręce trzęsą. No nieźle, powiem wam, że jest petarda, jak to jeden mówi. Pięć marusów oczywiście to jest. tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Kurde. Jesteś mistrzem, powiem wam. Wista jest mistrz, oczywiście moja. Najlepsza. Ten sprzęt do zadań specjalnych innego typu jest, ale muszę go po prostu popróbować też, nie? I w polu jak się zachowuje. <laughs> I srebro od razu. Może to będzie jedyna moneta w ogóle, powiem wam dzisiaj. Bo słabo jest, słabo tutaj, naprawdę już wybrane. Muszę czekać po prostu, aż wujek to skosi wszystko. Już niedługo, bo widzę, że te stronki dobre są. Już żółte się zaczynają robić, a to chyba ma być takie aż brązowe dopiero wtedy. Dobra, jeszcze tutaj po, po, pohulam, jeszcze zobaczę, co tu jest. Powiem wam, że fajnie, fajne dźwięki on wydaje, takie przyjemne dla ucha to są. Chociaż i w Simplexie mi też nie przeszkadzały tamte. A jak I D trzyma, kurde, powiem wam, jak szesnaście to szesnaście cały czas, nie ma. Może na piętnaście przeskoczy tam ledwo, to jest chyba drut aluminiowy, ale nie, nie warto omijać takiego sygnału.
Bo to może być moneta. Jest moneta. <laughs> Kurde. Tutaj była ta. Tutaj była yy, katedra, a patrzcie, tutaj jest moneta. A przed chwilą tam właśnie miałem drut i też było piętnaście, szesnaście. A tu mamy z kłosami. Nie, no kurde, powiem wam, że, że jest mistrz. Może ja bym tutaj z, z tym, z Wistą też znalazł, nie? Ale no szczerze mówię, nie schodziłem tutaj z Wistą, nie? Tylko szedłem tam obokiem. Zobaczcie, jaki numer. I już dwie monety mam. Minelab kosi dzisiaj. Ale to srebro to kurde, powiem wam. Już mi się Micha cieszy, nawet nie wiecie jak. Bo ja nawet miałem, powiem wam już, iść, mówię, dobra, nagram drugą część, no przecież tutaj nic nie będzie, nie? Na skrawku ziemi, w lasku nic nie ma, zero normalnie. Cały czas śmieci. Przeskakuje sygnał, to już wiadomo, że coś tam kupawa, kupowato jest. Warto by to kopnąć jeszcze. Bardzo skacze, ale zobaczymy, słuchajcie. Ale wieje. Polecam wszystkim, którym trzeszczą kamery, założyć sobie ten kożuszek albo kupić gdzieś na eBayu, znaleźć, bo to naprawdę robi robotę. Bez tego kożucha w ogóle byście mnie nie słyszeli nawet. A że co, wracamy do tematu. Tutaj po prostu poskramiam tego Equinoxa jak mogę. Już widzę, coś znowu wyszło. No ale płaski, szkoda. Ale jest i guzik dzisiaj. Patrzcie się. Krótki sygnał. I D było jakieś tam szesnaście. Stabilne cały czas szesnaście. No szkoda, że nic nie ma na tym guziku. Ale patrzcie, na tym skrawku ja znajduję więcej jak w, w całym lasku tutaj małym takim. Żeby nie mylić z lasem. O, i mamy guzik do kolekcji. A, jeszcze słuchajcie. Kogoś by tu pozdrowić trzeba było, nie? Polecić raczej. Zaraz tutaj wymyślę, ale już po prostu... Mm, po prostu mi nic nie przychodzi do głowy, bo po prostu dużo was poleciłem. O, może słuchajcie, taki kanał, chyba go nie polecałem, Detect Travel. Jeżeli się nie mylę, ale zaraz sprawdzę, jak się mylę, to poprawię. To są wykopki w U K oczywiście. Pozdrawiam kolegę i zapraszam na jego kanał oczywiście. Ciekawe fanty, ale tu nie będę opowiadał. Kto chce, to sobie sam zobaczy.
Już wyskoczyło na pewno, także jeszcze raz po... polecam kana-, kanał Detect Travel. Kurczę, powiem wam, że jestem pod wrażeniem, zobaczcie. Ten dół wykopałem. Dosłownie wybrałem stamtąd, z samego dołu. Ja wiem, jak wykrywacze, jakie mają sygnały, a tu był taki stabilny sygnał na takim głębokości. I co tu mamy? Złotóweczkę? Czy nie złotóweczkę? Czy coś innego? Jeszcze dziabłem chyba. O, duże. Amelinium. Jeden złoty, powiem wam. Nie ma lipy. Który rocznik? Nieważne, na zdjęciu widać. Któryś tam zalatuje mi cztery dziewięć rocznikiem. Ale czy to jest cztery dziewięć albo siedemdziesiąt? Nie, dobra, użyję tego. Trzy monety, no powiem wam, super. Gdzie ja się kręciłem? Ostatnio byłem z film mam niedokończony z Wistą. siedemdziesiąt, dobrze. Film niedokończony, bo nic nie wyszło w tych łąkach moich, co tam zawsze chodziłem. Do lasku tam wróciłem. Zawiesiłem ten film na teleporty, ale ten cały już będzie z tym, z Equinoxem po prostu, także było to, co było, no było, no petarda była, jak to mówi Adrian, pozdrawiam Adriana oczywiście. No, mówię wam, ja jestem na razie pod wrażeniem. Zobaczcie, jakie doły, o, jeszcze zakopię, bo wujek mnie zatłucze, jak zobaczy. Czy takie doły mu zostawiam na... W sumie to i tak jest pewnie do przeorania, ale znacie mnie. Jakie jest moje zdanie. Naprawdę fajny sprzęt, powiem wam. Czy za te pieniądze warty, nie wiem, ale no zobaczymy teraz nad morze, jak pojadę, jak, jak się będzie tam sprawował, nie? Plaża, mokry piach, zobaczymy te tematy. Także jeszcze raz, było to, co było. Ja pozdrawiam wszystkich. Dziękuję za to, że byliście ze mną przez tą chwilę. I oczywiście do następnego filmu. Pozdrawiam. Cześć.